Dlaczego dwudziestego szóstego kwietnia powinniśmy pójść i zagłosować na swojego reprezentanta do Rady Cieplic? Do czego jest ona nam potrzebna i co faktycznie może? O tym porozmawiam z byłym już przewodniczącym zarządu Rady Cieplice Robertem Futerhendlerem. Gabriela Stefanowicz, zapraszam na program To jest temat. dwudziestego szóstego kwietnia odbędą się wybory do Rady Cieplic. Dlaczego powinniśmy w nich uczestniczyć? Czy w ogóle powinniśmy?
Takie pytanie zadawaliśmy sobie, jak próbowaliśmy, niektórzy próbowali, niektórzy się dostali do pierwszej tej rady. Jaki jest sens, jaki jest cel? I wiele pytań mamy do tej pory. Co zrobiliście i co ta rada daje? No, twierdzimy, że małe społeczeństwo, Cieplice nigdy się nie odłączą, to raczej jest oczywiste. W związku z tym działanie wewnętrzne zostaje nam tylko opiniowanie, bo tak, taka jest formuła naszej rady. Być twórczym, opiniotwórczym i, no i takim trochę radą, która znajduje <laughs> dziury, luki i dręczy prezydenta lub, lub Radę, Radę Jeleniej Góry. Jeleniej Góry. Na pewno sądzę, że w tej chwili to, co podsumowując poprzednią kadencję, co zrobiliśmy, bo to każdy nam zadaje pytanie, ci co chcą startować do nowej rady, to pytają się, co zrobiliście i czy jest sens.
No to co zrobiliście?
<laughs> Pytanie.
Bo przeciwnicy mówią, no sadzili jedynie kwiatki i postawili dyby w Cieplicach.
Tak. Aha, no to jeżeli tak postrzegane jest coś. No, kwiatki bardzo ważny element. Na pewno, znaczy ja odwrotnie powiem, tak jest to może zbieg okoliczności sytuacji. W momencie, kiedy cztery lata naszej kadencji w Cieplice zainwestowano dwieście osiemdziesiąt milionów złotych. No jeżeli teraz ktoś powie, no wspaniale, no nie, to właśnie to oczywiście jest zbieg, z jednej strony zbieg okoliczności, ale to może w, i w historii zostanie zapisane, że za kadencji pierwszej rady w Cieplicach tak Cieplice rozwijają się i się rozwijały.
To był wasz lobbying?
No przypadek, bo to są inwestycje związane z funduszami europejskimi, wodociągami. Nasze.
Ale dobrze się złożyło.
I to wspaniale. Także w historiach można w historii można zapisać, że za kadencji pierwszej rady zainwestowano mnóstwo pieniędzy i teraz pytanie, czy my to zagospodarowaliśmy odpowiednio. Nie, my oczywiście lobowaliśmy, tak jak pani powiedziała, i to chyba było najcenniejsze. Z takich drobiazgów od kwiatków, zaczynając, kończąc na sprzątaniu cieplic, wyzwalaniu wśród ludzi emocji, a zarazem no, tak Tego patriotyzmu wewnętrznego, no to też jest na tyle ważne i istotne. Na pewno dumni jesteśmy z tego, że powoli zginęło, zginęło graffiti. To jest też działanie poprzedniej jeszcze Stowarzyszenia Miłośników Cieplic i Rady Cieplic. Z moim takim osobistym sukcesem i naszego zespołu sportu, no to skatepark na Lubańskiej, gdzie sami właściwie go stworzyliśmy i to chyba jesteśmy z tego na tyle dumni, że to została inwestycja zrobiona w czasie, przed terminem, za połowę ceny kosztorysowej. I bo tyle tylko prezydent dał pieniądze, a resztę to było właśnie nasze działanie całkowicie wewnętrzne, prywatne i zaangażowane środki plus zaangażowani ludzie.
Czyli wi- Czyli widać, że działo się podczas tych czterech lat.
Skatepark funkcjonuje i działa, także można.
A jak, czym pan wytłumaczy to, że cztery lata temu było pięćdziesięciu jeden chętnych, żeby zostać radnym, a teraz mamy jedynie siedemnastu. Więc to ponad połowa mniej, czyli co, ludzie nie chcą, nie chcą się angażować społecznie, nie mają na to czasu, czy po prostu um, uważają, że, um, że to nie ma sensu. Bo pan przecież w Cieplicach bywa, pan, pan ma tam biznes, więc pan tam jest, pan jest prawie że ciepliczaninem, tak? Mogę, mogę tak powiedzieć.
Znaczy dla mnie na tyle jest istotne właśnie, że stwierdziłem, że już tu działam i, i, i rodzinny biznes mamy, w związku z tym robiąc y, społecznie, robię także dla siebie. No i każdemu to tłumaczymy, czyli jeżeli zrobisz porządek na własnym podwórku, to robisz także dla siebie, ale to już automatycznie dla innych. No, dumni jesteśmy, że przykład y, Cieplic Staromiejskiej ulicy, gdzie to była naprawdę brzydka ulica, w tej chwili bruki są robione tam osiem lat temu, ale w tej chwili fasady elewacji, czyli wspólnoty mieszkaniowe, plus teraz szkoła muzyczna będzie znów odnowiona. Prawie wszystkie budynki zostały odnowione elewacje. To też jest...
W Cieplicach robi się pięknie, ale nie odpowiedział pan na pytanie. Co może, co może być przyczyną tego, że tych ludzi jest coraz mniej? No,
Bezpośrednio chciałem odpowiedzieć, bo pierwsza odpowiedź jest bardziej prozaiczna. Radni nie dostają pieniędzy. <laughs> Może to też jest w jakiś sposób. Trzeba pracować, bo zgłosi zresztą mamy też przykład no, trochę nieciekawy. Dwóch radnych zrezygnowało w trakcie. I tłumacząc to, że jednak działanie rady nie było tak skuteczne, tak jak sobie wyobrażali. Pierwsze, rada pracuje społecznie. No z drugiej to jest chyba taki pierwszy element, że może wpływa to na ludzi. Z drugiej strony mam wrażenie, że chyba sytuacja, nie wiem, psychologiczna, socjologiczna w, nawet w Polsce jest taka, że no wszystkim się nieciekawa na tyle, żeby się zaangażować i widzieć skutki natychmiastowej pracy.
bo my chcielibyśmy widzieć od razu, tak?
Tak, natychmiast. Wszyscy żąda, żądamy.
Mamy pomysł, idziemy.
Tak.
No jak to właśnie z tymi pomysłami? No bo każdy z was, z byłych radnych już, przychodził ze swoimi pomysłami, teoriami, ideami i one potem zostały skonfronto- były konfrontowane z innymi i co? Większość chyba <laughs> uleciała albo została przełożona na, na dalszy plan i y, czy to trochę nie podcina skrzydeł, bo ze starych radnych, tak jak już się wyrażę, to dwu, trzy osoby postanowiły jednak y, dalej ym, startować, pan już nie.
Tak, tak. Trzy osoby. Tak.
Nie, no ja akurat może zaangażowałem się w inną działalność, w związku z tym stworzyliśmy, jako jestem współorganizatorem karkonosko-izerskiego klastra turystycznego.
Czyli to nie jest spowodowane tym, że pan, pana pomysły nie zostały zrealizowane, czyli tylko po prostu w inną działalność społeczną się pan za, zaangażował.
Tak, tak, tak. Znaczy tamta to jest taka biznesowo-społeczna. Widzimy, że tam może większe efekty przyniesie dla całego regionu także, no i także dla Cieplic, bo to jest automatycznie, będąc w Cieplicach, reprezentując Cieplice w klastrze, dbam o to, żeby pewne rzeczy, inwestycje i plany były, a tam słowo klaster pozwala w tej chwili w Unii pozyskać olbrzymie pieniądze i mamy nadzieję, że tam będzie więcej zrobię może poprzez klaster dla Cieplic, niż bym teraz był w Radzie, ale co do Rady to przekazałem wszystkim radnym, kandydatom także, że się nie odcinam.
Mhm.
Wszystkie nasze pomysły przekazujemy. Na pewno ta Rada będzie miała łatwiej, bo dokładnie przekażemy im wszystkie nieskończone, tak, i te tematy, które nie zdążyliśmy zrobić, <laughs> to mam nadzieję, że przekażemy następnym i będziemy im też pomagać.
Państwo już przetarliście szlaki już też.
Wracając jeszcze do tego pytania, no nie wiem, czy część osób już na tyle jest zmęczonych działaniem, że zrezygnowała. To jest jedno. Wiem, że kilku pasjonatów jest, także no mają wolny czas, yy, można się tu wyżyć. No teraz już za późno do agitacji, ważną teraz tylko yy, jest informacją, że te wybory są i frekwencja, żeby jakakolwiek była, żeby ci radni poczuli się, że ktoś ich wybiera. Także postarajmy się, żebyśmy byli przy tej, dla tej rady chociażby pójść, oddać głos wsparciem.
Wsparciem.
Z siedemnastu radnych piętnastu wybieramy, także w związku z tym dwóch się nie dostanie. No i na pewno trzeba im też w jakiś sposób pomóc. No i jeżeli teraz nasi, to też jest bardzo istotne, z Rady, starej Rady Cieplic, kilku osób działa w Radzie tej głównej, tak nazywamy to zawsze. Także to też mam nadzieję, że wskutek lobowania, działania będzie, będzie większy.
No bo z jednej strony można powiedzieć tak, jest mniejsze zainteresowanie, ludzie nie chcą, nie mają czasu i można mnożyć te argumenty, bo wtedy było pięćdziesiąt jeden osób, teraz jest siedemnaście, ale z drugiej strony to są teraz przyszły nowe osoby. To jest czternaście nowych osób, które jednak chcą działać, które mają potrzebę, żeby ten y, świat wokół siebie zmieniać, to najbliższe otoczenie.
No,
Więc to też jest chyba budujące, że są jednak ci nowi ludzie. E, I teraz y, dlaczego, proszę mi podać trzy powody, dlaczego my, Ciepliczanie, powinniśmy pójść do wyborów i zagłosować. I to nieważne, czy, tych, czy nie dostaną się tylko dwie osoby, czy, czy, czy to, że w sumie wszyscy, którzy są, to już się dostaną, bo to, to nie jest istotne. Dlaczego powinnam pójść i zagłosować na ym, mojego kandydata i dlaczego w ogóle powinnam się pochylić nad tym, żeby poznać tych ludzi?
Kiedyś walczyliśmy o to, żeby Cieplice odłączyć. Udało nam się stworzyć Radę Cieplic. W związku z tym no, to jest w jakiś sposób reprezent, reprezentują Cieplice. Bądźmy cierpliwi, no, małymi kroczkami, tak właśnie mówimy, od tego kwiatka posadzonego, od tego, że te graffiti już zginęło, yy, jeszcze kilka elementów jest ściany. No, yy, i musimy być yy, na tyle yy, zdeterminowani, że jeżeli będziemy poprzez tych radnych, którzy są już w Radzie Głównej i teraz następne osoby, no to to gdzieś yy, funkcjonuje, także no, nie zniechęcajmy się. Także mam wrażenie, nie wymienię może trzy, trzy, <laughs> trzy rzeczy, które pani żąda jak gdyby odpowiedzi. Na pewno no to jest yy, nasza dzielnica, jeżeli ktoś tak podchodzi i traktuje, powinna być, może jeszcze bardzo ważną rzeczą jest, coś już zaczęliśmy robić, nie dokończyliśmy pewnych rzeczy. Jeżeli yy, miasto Jelenia Góra nie, nie stwierdzi, że ten diament niedoszlifowany jeszcze, no, górnolotne porównanie, ale jeżeli ten diament nie jest doszlifowany, to nie jest doskonały. No, próbujmy jeszcze dokończyć to, co... Niech, niech, niech jedna rzecz chociaż będzie dokończona i sądzę, że Cieplice powinny być tym motorem dla Jeleniej Góry. Zresztą ta turystyka, widzimy, co jest związane z przemysłem i z turystyką. Turystyka się rozwija i to przy Karpaczu, Szklarskiej Porębie mamy szansę być tym uzdrowiskiem. No zresztą samo uzdrowisko też, kolejny budynek oddany.
Prężnie działa.
No coś jest, też powoli, też kiedyś żądaliśmy, że wejdzie K G H M, będziemy robić rewolucję, będziemy...
Tak, i od razu będą cuda.
No z tego wynika, że no nie cztery lata, może nie osiem, no ale jeżeli nikt nie zacznie, no to nie będzie dalej, nie, następni nie będą mieli. Zostawmy naszym wnukom coś jeszcze do roboty, <laughs> także, ale już jest dużo zrobione. Dokończmy to, co jest i taki apel do tych, którzy są oponentami, no niech, no niech będą cierpliwi, dadzą szansę tym, którzy chcą, chcą robić.
A jeśli są, a jeśli im się nie podoba to, co robicie, to przyjdźcie i powiedzcie nam, co mamy zrobić, tak?
No to najfajniejsze, tak, oczywiście hejterzy, no, na, anonimowo można krytykować, tak, można, no to tego nie, nie unikniemy, ale no pozwólcie chociaż tym, co robią.
Hejterom mówimy stop.
Z tej czter-, piętnastki na pewno doświadczenie i życie mówi, na pewno pięć dziesięć osób będzie chciało robić pozostałe, no się zniechęcą na pewno, bo to tak sprawdziliśmy już do tej pory. Także miejmy nadzieję, że następne piętnaście osób, potencjał każdej osoby będzie w części wykorzystany. Pchajmy tą kulę.
To też jest dobra wprawka polityczna, bo dwie osoby będące w Radzie Cieplic wybiły się i są teraz w Radzie Miasta i lobbują na rzecz Cieplic, więc to może być dobre ćwiczenie z samorządności, dobre ćwiczenie z, z próby uzyskania pewnych rzeczy do tego, żeby potem właśnie dostać się do Rady Cieplic.
No,
Też poznać się lokalnej społeczności, dać się poznać lokalnej społeczności.
to na pewno, tylko że dla mnie tak ktoś jeszcze tak...
Oczywiście to nie cel jest, bo to, to, nie, to, nie o to, to nie o to chodzi, ale jest to dobry, dobry moment, żeby yy, zacząć swoją.
No właśnie, wszyscy mówią, że odbij. <laughs> Oczywiście. I, znaczy tu będę, tu będę przeciwny. Ja znając, znając Anię czy panią Szklarską, no nie, na pewno nie, nie, nie zapisali się do Rady Cieplic po to, żeby gdzieś awansować dalej.
Nie? Nie, nie, ja, ja abstrahuję od pań, tylko chodzi mi, że może to być dobry sposób na to, żeby spróbować działać już w jakiejś strukturze i ewentualnie potem pójść dalej i piąć się w...
osiemdziesiąt procent nas nigdy nie miało doświadczenia w samorządzie, w działaniu administracyjnym i byli, było to wielkie rozczarowanie, bo myśleliśmy, potencjał był poten- siła, myśleliśmy, że zrobimy wszystko, a tu się okazuje, że są mechanizmy, których naprawdę ciężko przewrócić.
Tylko to...
Zresztą no, to politykę już chyba każdy zna w Polsce, także to jest przewrotne. No nie tak pięknie to wygląda i, i tak łatwo, w związku z tym naprawdę tutaj wymaga to wielkiej cierpliwości, ale bezwzględnej determinacji i konsekwencji. Także życzę wszystkim kandydatom, żeby byli cierpliwi i konsekwentni w działaniu swoim. No i na cel, jeżeli będą działać na, na, na rozwój Cieplic, no to sądzę, że kontynuowali nasze myśli plus swoje nowe wstawili. W związku z tym też bardzo istotną rzeczą jest następna władza, no może nie władza, samorząd przychodzący i członkowie rady kontynuowali myśl pierwszą. To jest chyba też istotne, a sądzę, że to chyba przyjmą na pewno, bo nasze rozwiązania były konsultowane wcześniej ze wszystkimi.
Czyli co, nie zniechęcajmy się, działajmy na rzecz naszej małej ojczyzny i co, powinniśmy wszyscy iść do wyborów?
No święte hasła, mała ojczyzna. Oczywiście no, bez, bezwzględnie, no, chociażby to poparcie frekwencji powoduje to, że no, ci ludzie nie będą czuli się osamotnieni, nie będą prezentowali. Także zachęcam, proszę, bo to naprawdę może marketingu, marketingu informacji jest bardzo mało. Później niektórzy mają pretensje, zastrzeżenia. Nikt nie wiedział, nikt nie słyszał, także poprzez telewizję regionalną Streameo niech się część osób dowie, przekaże ustnie, następnie idźmy, pomóżmy tym. Chociażby tylko będą czuli się bardziej komfortowo, że mają jakiekolwiek poparcie, zostali wybrani przez większość.
Czyli widzimy się dwudziestego szóstego na wyborach.
W niedzielę. Zawsze do, do dziewiętnastej można pójść, jeszcze zdążyć, bo zawsze wszyscy na końcu prawie chodzą.
Dziękuję panu bardzo za spotkanie.
Dziękuję.